Na dzisiejszym odcinku na tym niesamowitym kanale to mój pierwszy odcinek i dzisiaj będziemy sobie grać w Robloxa. To moje nowe konto i mój nowy kanał, bo zbił mi się telefon, ale wiem, że nikt nie pytał. Kiedyś było za darmo ta głowa, ale już nie jest za darmo. Jest więzienia. Bo ja dawno temu nagrywał to. Ała. <clears throat> Co jest? O. O nie! Nie! Ja nie chcę być więźniem. Czy ja serio tu umrę? Serio. Dzięki! Dzięki! Dzięki, nie umarłem. Dzięki jemu nie umarłem. O kurde, zniszczyła mi się kamerka. Znowu? Co się dzieje? Co się tu dzieje? Co się tu dzieje? O nie. Nie. Nie, nie chcę spadnąć. Nie, nie chcę spadnąć. Kurde. Kurde. Nie. Nie! Co się tu dzieje? O mój Boże. Co się tu... To chyba serio jest inwazja wulkanu. Czy zgadłem? Tak. Zgadłem.
Dobra. A, wulkan. Udało się. Ciszę grę. O. Hello. Ale polecam głowa. No co? To jest... Co to jest za chmura? Nie podoba mi się to. W ogóle mi się to nie podoba. O nie. Czy mi się wydaje, czy to jest powódź? Czy to jest powódź? Co się dzieje? O nie, o nie. O nie! To będzie niszczyło się. Nie, szybko na dół. A, mój ekran. Mój ekran. Mój ekran. Mój ekran. Co się tu dzieje? Co tu ma być? Hejka. Czemu mnie to boli? Czemu mam coraz mniej życia? O. Ale tutaj mam bezpiecznie. Nie! Dobra, tutaj mam... Czy tu serio? O. O. Tutaj mam mniej. Tutaj możemy się chyba odradzać. O. Dobra, mam nadzieję, że przetrwam to. O! Kerfusiowa moc. A co się stanie, jak wejdę tu? Zabierało mi troszeczkę miniaturowo. O. No, dość zimno było. Dość zimno było.
Co to ma być? Z kim? Jestem wyższy od tego. Co to jest? O, Rainbow Friends! To jest Rainbow Friends! Nie. Nie. Ja już wiem, co to będzie. Każdy wie. No przed chwilą to było. Dopiero co to było. No. No mogę wejść? A nie, nie. O, uff. No to teraz się przejdziemy. Diabelski Women. Ja się boję. Nie, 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 nie. Nie, nie. Co to miało być? Dobra, ja robię cięcie. Rainbow Friends są niszczone. Dobra. <clears throat> Zaczynamy. Skończyło się. Jak to jeszcze działa? To nie ma prawa działać. To nie ma prawa działać. No, nie działa. Te nubki są serio niskie. No, o. O, domeczek. To serio, jak będzie powódź, to on zginie. Ja idę na samą górę. Chyba że będzie coś innego, co niszczy górę. No to tak słabo. Ała. No, postaram się wejść jakąś na górę. Mimo że to, że nie ma drabiny. Och. Fajnie byłoby, gdybym mógł doskoczyć. Aha. O, jest drabina. Aha! Jakby obok. Po prostu obok mnie spadają te cząsteczki, które niszczą wszystko dookoła. Świetnie, obok mnie przeleciało i są Nie, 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 to jest zbyt niebezpieczne. Taki teleparkury obok mnie zginiemy, jak nie będziemy.
Ej, nie zginiemy! A, no tak. Dobra, no to ja też tam idę, jak oni poszli. To jak oni tam weszli? No co? Dobra, weszłem. O kurde. Co się tu dzieje? Co się tu dzieje? To jest niebezpieczne. To jest tak niebezpieczne. Wow. Nie, nie w moją kamerę. Na serio myślę, że przeżyję. To jest chyba lawa jest. Ja właśnie się zastanawiam, czy wejść do tej lawy. Nie widzę. Udało się. Udało się. Ja! Udało się, byłem obok tego. No, a wulkan się uspokoił. Za chwilę pewnie za 3, 2, 1. No. O. Dobra, ja idę tam na górę. Ja idę tam na górę. Nie, nie obchodzi to. Nie idę na górę. Nie idę. Idę do domku. Bo wiem, że zginę, jak pójdę na górę. No. Już każdy wiedział. Niby nic się nie dzieje. Ale, o nie. Co to jest? O, ja już wiem, co to jest. Ja wiem, co to jest. Ja już wiem, co to jest. Ja już wiem, co to jest. Kiedyś w to grałem, kiedy nie miałem w ogóle kanału na YouTubie i to jest piaskowa burza. Wszystko rozwala! Wszystko rozwala. Dookoła. Co się tu dzieje? Ała. Co się? Co to są za linie? Wow. No. Ej, a jak wejdę na górę, to dodali będzie mnie zabijać? Nie, tu jesteśmy bezpieczni. Niestety. Ale teraz to mnie z obrażenia mi dało. Oj, duże dało. Duże.
Dajcie mi sekundę, używam mojej magii. Dobra, teleportacji przyspieszenia gry. Wysłałem jemu zaproszenie, temu kaczce, o tej, tutaj. I chyba nie zaprosi też mnie. Kto ma pluszaka Kerfusia w domu, ten pisze w kom. Byryby. Tam jest postać Byryby. Bryby, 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 bryby. Wpychacie się. Czemu ciągle jest to samo? Ponoć się mówi, że jak wskoczę do wody, to będę zdrowy podczas takiej zimy. No to wskakuję.